Pośle, Szanowni Państwo, tu w imieniu starosty, bo przedtem nie zdążyłem już powiedzieć, chciałem serdecznie przeprosić, że starosta dzisiaj nie mógł brać udziału w tej konferencji z powodu wcześniej podjętych zobowiązań, ale bardzo chciał być i jest z nami na pewno myślami w tej konferencji. Wiadomo, że kolej, tak jak już było wspomniane, w latach XIX wieku była wielkim rozwojem dla powiatu limanowskiego, chociaż można by zawdzięczać sowliny, rafinerię, rozwój tych sowlin, całego tutaj rejonu limanowskiego, Tymbarku czy Mszany Dolnej, gdzie właśnie dzięki tej kolei można było emigrować za pracą dalej w Europę, jak również mogła następować ta wymiana towarowa. Ja tutaj chciałem się zwrócić do pana profesora, bo tak się składa, że od 1982 roku pracowałem na tej linii kolejowej do zakończenia jej funkcjonowania jako maszynista, z przerwą 2 lat jako do wojska co byłem, ale bardzo wiele faktów z tej działalności tej linii wiem i znam, bo byłem świadkiem naocznym odnośnie nawet kursu tych lokomotyw, co pan tu wspominał, bo jeździłem na tych wszystkich typach lokomotyw SP, SM, SU, ST 43, te rumuńskie lokomotywy, także jestem tak powiedzieć naocznym świadkiem. Z kilkoma faktami bym się tutaj zgodził, niektórymi troszkę tam pan profesor może no, nie był tak zupełnie dosadnie odnośnie tych wszystkich rzeczy, ale chciałem tutaj zwrócić uwagę na jeden bardzo ważny fakt, który na tych różnych konferencjach, który jestem jako kolejarz, bo jestem już na emeryturze, po 40 latach jako maszynisty pracy, ale zwrócił uwagę właśnie te lata, kiedy pan profesor wspomniał, 2000 bodajże drugi czy pierwszy rok, kiedy ta linia była zamknięta i tu też jest naoczny świadek tego spotkania w Dobrej, tu niedaleko Dobrej, którego ona właśnie dzięki posłowi Sasowi z Nowego Sącza, ta linia funkcjonowała później jeszcze dalej i nie była wtedy już całkowicie zamknięta i rozebrana. Był to okres taki właśnie, kiedy linię zamykano, całkowicie rozbierano, żeby śladu potem nie było, żeby komukolwiek później jeszcze nie było na myśl przyszło odbudować tę linię. I właśnie na tej konferencji w Dobrej spotkali się wówczas właśnie poseł Sas, poseł Parchański ze Słopnic, starosta limanowski Roman Duchnik, przewodniczący Rady Bolesław Żaba, wójtowie z tej linii, z Tymbarku, z Limanowej, z Mszany. I właśnie dzięki temu spotkaniu zapadła decyzja o odbudowie, znaczy, bo wtedy było osuwisko tu na Podłopieniu, znaczy nie Podłopieniu, tylko tutaj po Porąbce i ze względu na to osuwisko ta linia miała być zamknięta, tak się nawet składa, że ostatnie właśnie pociągiem osobowym <clears throat> przejeżdżam ja osobiście, po moim przejeździe tym pociągiem osobowym ta linia została już zamknięta, bo już było tak duże osuwisko, że już było niebezpieczne dla dalszej jazdy. I dzięki właśnie temu spotkaniu, dzięki telefonowi, który poseł Sas wykonał z Dobrej do ministerstwa do Warszawy, została ta linia, została przerwana likwidacja tej linii i podjęto środki odnośnie jej odbudowy. Miałem właśnie wtedy osobiście, miałem jechać z Starostą do Krakowa odnośnie do pana wojewody, odnośnie tych finansów, to zostały tam przeznaczone środki, kiedy została ta właśnie ta przerwa zlikwidowana i te pociągi zaczęły kursować, no ale ze względu na to, że jednak frekwencja tych pociągów była bardzo słaba, no, ale frekwencja była słaba ze względu na szybkość kursowania tych pociągów, no bo to ta szybkość wtedy przejazdowa miejscami była 20 na godzinę, 30. Coraz ta linia była degradowana, więc szybkość tych pociągów coraz bardziej malała, no ale wiadomo, jak szybko malała, no czas się wydłużał i coraz mniej było pasażerów. Ale dzięki tej właśnie tym decyzjom ta linia została w tej formie, jaka dzisiaj jest. Później nastąpiło te właśnie przejazdy tych pociągów retro i dzięki temu właśnie ta linia funkcjonuje. Dzięki właśnie może temu też należy wspomnieć tutaj senatora Koguta, który przez tyle lat właśnie walczył o tą nową linię w tych różnych swoich działalnościach jako senatorskiej czy jako politycznych różnych, że ta linia mogła, znaczy te myślenie i dyskusja nad tą linią trwała tyle lat, w końcu jest teraz właśnie została realizacja. Także że bardzo się cieszę, że po tylu latach ta linia istnieje dalej. Ta część, mam nadzieję, że tą część tutaj, tę starą część tutaj od Tymbarku czy Dobrej do Mszanej zostanie zachowana jako powiedzmy część turystyczna, a ta nowa linia będzie biegła troszkę obok, ale żeby tę linię może zachować, żeby była jako dla celów turystycznych, rekreacyjnych, żeby można było też wspominać te dawne czasy tej linii galicyjskiej, tych parowozów, przejazdu, tego po prostu tych zapachu, tego dymu, ognia, bo miałem również możliwość troszeczkę do pieca poładować, także znam tą pracę też od wewnątrz. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, Pan Przewodniczący.